Cześć, no to zrobimy kolejny odcinek o deszczu, bo dzisiaj od wczoraj w nocy cały czas leje deszcz. Jestem dzisiaj w małym aucie Suzuki Swift, a więc nie każdą drogą mogę przejechać, bo nie chcę go utopić i dzisiaj naprawdę jest dużo dużych kałuż. Pokażę Wam, jak to się ma. To jest kałuża, którą pokazywałem Wam wczoraj, pier-, jako pierwszą. Zobaczcie, co się dzieje. Już tędy nie chcę jechać, bo nie chcę sobie utopić auta. Pojadę naokoło, mam nadzieję, że nie wbiję się w żadną kałużę. No, dzisiaj jest grubaśno. Przed chwilą jeden pick-up nawet się stąd wycofywał. A tu już będzie ok. Pojadę naokoło, powinno być w porządku. Jeszcze ciekawostka, zobaczcie. Co to jest? To są pogubione tablice rejestracyjne, które zostały w wodzie, no i tu są, są postawione, jakby ktoś szukał. To właśnie tutaj sobie stoją. Takim samochodem, jeżeli miałbym już jechać przez taką dużą kałużę, to tak jak wam wspominałem wczoraj w filmie, bardzo powoli, czyli noga wręcz z gazu, jeden na godzinę, powolutku, powolutku, żeby woda nie dostała się do filtra paliwa, żeby nie zalała świec, żeby e, nie zalała instalacji elektrycznej, bo w innym wypadku po prostu się zatrzymujecie. A jak jedziecie powoli, to macie szansę wtedy przejechać właśnie taką kałużę. Deszcz u nas ma jeszcze padać dzisiaj, może jeszcze trochę jutro. Zobaczymy i później ma być już słońce. Przeważnie jest tak, że na Samui od piętnastego grudnia już jest słońce i jest koniec deszczu. No teraz przyszedł bardzo duży monsun, który idzie z Chin i, i to się trochę zmienia, trochę zmienia. No ale dzisiaj mamy szesnasty, a więc jeżeli to się przesunie o dwa, trzy dni, no to też cały czas jest, jesteśmy w normie. E, powożę was <laughs> trochę po prostu, żebyście zobaczyli, jak wygląda Samui. To miejsce, w którym teraz jestem, to jest południe e, Samui. Mm, południe, sam róg Samui na południu i tu jest wieś, wieś i dżungla. Nie ma żadnych hoteli, e, to, to znaczy są hotele, ale są trzy takie duże, bardzo ekskluzywne. E, jest tu mm, Ritz-Carlton, jest tu... Nie, przepraszam, jest tu Interna- Intercontinental i jest Hotel Conrad, jeden z najdroższych hoteli na wyspie. Doba kosztuje około pięć tysięcy złotych za, za noc. I mm, oprócz tego wieś, tak naprawdę trochę małych resortów. Ja uwielbiam to miejsce, bo tu jest cisza, spokój i bardzo dużo dżungli, a poza tym lubię bardziej wieś na Samui, o ile to można nazwać samujską wieś, no ale to jest naprawdę wieś.
Ponieważ ci ludzie są tu zajebiści, mili, życzliwi, uśmiechnięci. Wszyscy jesteśmy tutaj ziomkami. E, dużo Tajów tutaj znam. Oni kojarzą też mnie i znają i naprawdę to fajnie to funkcjonuje. Jedziemy. A może tak po prostu w ogóle was powiozę z kamerą, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda właśnie e, Samui. E, no nie ma słońca, nie jest zajebiście, wiecie. Ja nie jestem youtuberem też, który e, pokazuje wam się w zajebistej willi, który pokazuje wam się w super wypasionym samochodzie e, i tak dalej, i tak dalej. Generalnie, no nie będę tego komentował. E, kto ma wiedzieć, to wie. E, no. Samui, południe wyspy, to jest strona właśnie, w której mamy wioski i dużo, dużo dżungli i dlatego uwielbiam to miejsce. Bardzo często jak ludzie przyjeżdżają na Chałęk, tu mamy wodę, którą, no po prostu piasek, który zleciał właśnie z gór, spłukany. A tu już kubki usy-, usypane, czyli to było to ściągane, nie? Ten piasek. Gdzie możecie sobie tutaj piasek pozyskać na budowę. <laughs> Haha. A tu jest rzeczka, o której wspominałem między innymi i odprowadzenie do... Nie widać tego dobrze. I odprowadzenie do morza, czyli spływa to do takich, do takich strumyków i później do morza. Jak u nas w górach, no tak samo. E, ciekawy jestem, czy wam się podoba, jakbyście mogli mi dać znać. E, taka opcja, mm, po prostu, gdzie przewożę was i coś opowiadam samochodem i pokazuję wam, jak samochodem czy motocyklem. Mam pomysł w ogóle na motocykl. Ja uwielbiam jeździć motocyklem, żeby zamontować w motocyklu kamerę i pokazać wam też Samui z motocykla, bo wtedy mogę też wjechać w góry, w różne rzeczy. Mam taki, mam kilka motocykli, ale też takie terenowe i jeden turystyk, który bardzo lubię, e, bo da się nim jeździć właśnie i w góry, i po drodze. To jest Honda C B X pięćset dla tych, co lubią motocykle. Nie jest to też jakiś super wypasiony motocykl, natomiast w zupełności wystarczający i naprawdę uwielbiam, to jest mój faworyt, jeżeli chodzi o motocykle. Widzicie, jak to jest z tymi ludźmi, którzy e, pokazują, że mają kasę. Mm, podam wam przykład. Kiedyś widziałem taki fajny obrazek, to jest e, wymowne. Ktoś, kto nie ma kasy, jeździ B M W, B M W wypasionym na pokaz. Ktoś, kto ma jej dużo, nie przeszkadza mu, że jeździ, nie wiem, starym Fordem czy, czy starym autem. Nie musi tego robić. I tak samo jest z youtuberami. Wiecie, wy lubicie, ludzie lubią e, łykać sukces i tak dalej, nie? Czyli jak ktoś wam pokazuje, że śpi właśnie, nie wiem, w pięknym hotelu, jeździ super bryką yy, i tak dalej, no to ludzie to kupują. Mm, no, a tak naprawdę w większości jest to ściema.
I tu też ten sam temat, zobaczcie, nie ma odwodnień, dopiero tutaj już nowa droga i mamy, zaczyna się trochę odwodnień. U. Czyli odprowadzenia wody do kanalizacji deszczowej w chodniku, o tym mówię. Jest to kiszka zapewne, jak przyjeżdżacie tu na tydzień na wakacje czy dwa i pada cały czas deszcz. Natomiast jeżeli chodzi o nas, ludzi, którzy tu mieszkają, to my się mega cieszymy, że on pada i ja jestem w niebo wzięty, że pada. Jest po prostu świetnie, zajebiście, bo my mamy bardzo mało deszczu. I jest tu bardzo gorąco cały czas, a teraz jest po prostu troszeczkę chłodniej, troszeczkę chłodniej. No dla nas jest to już zimno, bo ta temperatura spadła tu do dwudziestu pięciu stopni. I jest dla nas zimno, no bo normalnie mamy tu trzydzieści, trzydzieści dwa, a czasami jeszcze więcej. Są miesiące, gdzie dochodzi do czterdziestu. No i no, dla nas jest to mega. Uuu, przede mną mega kałuża, mam nadzieję, że przejadę. Bo jak nie przejadę, to chyba dzisiaj stąd nie wyjadę. Niedobrze, niedobrze, spróbujemy powoli. A, tutaj wybijają studzienki. Nie wiem, czy to widać, czyli no to jest spadek i studzienki, bo że studzienek z ulicy napiżdża woda. Też znacie temat, nie? Wiecie, o co chodzi. Hmm. Mogłem wziąć inne auto. Dobra, no i powolutku sobie przez tą wodę jadę. Jak najwolniej. Bo nie chciałbym tu zostać. O, jest naprawdę grubo. Mam nadzieję, że mi się woda nie wleje do samochodu. I to jest czas, kiedy się traci właśnie tablicę. Ktoś chce jechać szybciej, wyprzedził mnie ziomek, ale jest wysoki, a więc może to zrobić. I kolejna duża kałuża. Mhm. I tak wygląda u nas czas, kiedy pada dużo deszczu. Teraz aktualnie bardzo duży monsun. Dawno, naprawdę dawno tak nie padało. Kilka lat nie kojarzę takiego dużego deszczu. Natomiast generalnie to, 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 to tak jest, to po prostu tak tu jest. I my o tym wiemy, że tak jest. O, to nie wiem, czy widać, płynie tam. O, widać? <laughs> No, dzisiaj to są kałuże na konkrecie. Dzisiaj możecie zobaczyć prawdziwe kałuże, tylko że ja wziąłem złą furę do tego. Ale da radę. Ten ziomek na przykład Toyotą, widzicie co robi? Jedzie zdecydowanie za szybko. O kurde, jaka duża kałuża, ja pierdzielę. Rurę wydechową myślę, że mam pod wodą. Dzisiaj to jest materiał z, z kałuż konkretny. Ciekawy jestem, czy już nie zgubiłem jakiejś tablicy. Zobaczę, ale o kurda, jaka duża woda, ja pierdzielę. Ale po takich kałużach właśnie jeździłem z moim synem, jak przyjechaliśmy do Tajlandii. Mieliśmy z tego frajdę, patrząc, czy utopimy skuter, czy nie. W sensie nie, czy utopimy, tylko czy przejedziemy po wodzie takiej głębokiej, czy nie. No zawsze przejeżdżaliśmy. I mieliśmy z tego fan. Inny może powiedzieć, że jest deszcz, że jest kiepsko, że nie, że nie ma co robić. Zawsze można sobie znaleźć jakąś fajną zabawę. Naszą było, o, o, jeździliśmy swoim skuterem, żeby nie było z, z wypożyczalni. Dobra. Jesteśmy. Mój licznik pokazuje mi, że przejeżdżam te kałuże z prędkością pięć kilometrów na godzinę. Generalnie też nie chcę dopuścić do tego, żeby samochód zgasł, jak się do rury nabiera woda. Nieźle. Fajne wyzwania, lubię tak. I tu kałuża. Wszędzie kałuże. To konkretne kałuże. Woda z góry. Właśnie to robi tutaj. Ja sobie pojadę prawą stroną. Dobra, mogę już jechać. Dzisiaj jest konkretnie. Ale padało dzisiaj znowu przez całą noc. Jak zaczęło padać koło dwudziestej drugiej, tak padało bardzo mocno. Teraz już kropi, no ale cały czas woda. Woda napiszcza. A tu yy, dzieciaki jadą do szkoły.
I mamy jakiś korek. Dzieciaki jadą do szkoły, tu jest tak, również w szkołach państwowych, że jeżdżą samochody, to było akurat Songteo, tak się to nazywa. I zabiera, czasem jeżdżą vany i zabiera dzieciaki spod domów i dowozi do szkoły wieczorem, odwozi. Tak to tutaj jest. Dla tych, co nie wiedzą, nie oglądali moich filmów, mój syn tu również przez jakiś czas chodził do szkoły, ale do szkoły międzynarodowej, konkretnie brytyjskiej. To był chyba, tak, to był oddział Cambridge. I z ciekawostek, mimo że to była szkoła międzynarodowa i brytyjska, codziennie rano dzieci, dzieciaki wychodziły na boisko szkolne i na tym boisku była wciągana flaga i był śpiewany hymn po tajsku. Mamy jakiś korek, normalnie tu nie ma korka, nie wiem, o co chodzi, ale podejrzewam, że jest albo jakiś wypadek, albo bardzo duża kałuża. Zaraz zobaczymy, skąd się ten korek wziął. Tutaj nie powinno być korka, bo nie ma nic, ani szkoły, ani yy, niczego takiego. O, muszę ci jeszcze zajechać do tej Toyoty. Mam tu zamówioną część. No by nie było tak, że te samochody już stoją tu po przejechaniu kałuży i nie dają rady, rady jechać dalej. Mam nadzieję, że nie. Bo jak tak, no to muszę niestety wracać i zabrać większe auto. No, coś się dzieje dziwnego, bo zawracają samochody. A widzę, co się dzieje. Dobra, ja też zawracam. Kałuża jest tak olbrzymia, że, że nie da się przez nią przejechać, co niektórzy próbują. Ale chyba ja, kurde, nie chcę przez nią próbować. Chociaż dobra, zobaczmy. Zobaczmy. Nie chciałbym utopić auta, ale dla potrzeby filmu może nie da się to przejechać. Sprawdzę, zobaczę. Jeżeli będzie lipan, to zawracam. Wszystkie auta stoją, bo nie, nie chcą przejechać przez tą kałużę. Nie chcą jechać przez tą kałużę. O, dzisiaj to są prawdziwe kałuże. No, dzisiaj jest grubaśno. Zobaczmy. Jedzie pick-up, ma całe zderzaki zamoczone. Dobra, już wiem, to nie jest kałuża. Dla mnie nie mam szansy jej przejechać. Zostawię samochód po prostu, w sensie w wodzie. Nie dam rady tym samochodem przejechać przez tą kałużę. E, co ja mogę zrobić? Jechać naokoło. Przez góry. Nie no, chyba muszę wracać, wymienić auto. Nie ma wyjścia. Mam spotkanie o dziesiątej, to ważne.
Ale nie ma wyjścia, naprawdę. Pick-upy się podejmują wszystkie. Tam stoi ugrzązł pick-up nawet w wodzie. Także grubo. No, dzisiejsze kałuże są naprawdę duże, naprawdę hardkorowe. Mm. Jeszcze spróbuję inną drogą pojechać i przez tą drogę przejechać przez góry. Też pokażę wam, co jest w górach, o ile się da. Nie wiem, czy rozsądniej nie byłoby wrócić po mm, terenówkę i nią przejechać. No ale spróbuję jeszcze tak, no. Jeżeli nie, no to wezmę, ewentualnie zatrzymam się i wezmę jakąś taksę pick-upa i pojadę dalej, bo mam, tak jak wam mówiłem, ważne spotkanie i nie chcę się na nie spóźnić, a nie chce mi się też wracać po ten samochód. No. Zobaczymy. Dobra, próbujemy. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale dzisiaj jest grubo, skoro pick-upy nie mogą przejechać i toną, no to, to naprawdę jest, jest, jest to, co chciałem wam pokazać. O, niestety obawiam się, że może być tak wszędzie. No ale nic, spróbujemy. Tutaj jest większy ruch, dlatego jeżdżę dołem wyspy w drugą stronę. Poza tym mam bliżej niż tędy. Ujujujujuj. No grubo. Dzisiaj naprawdę jest na konkrecie. Ta woda się jeszcze, tak jak wam wczoraj mówiłem w tym filmie, będzie się utrzymywać przez wiele dni. Nawet jak przestanie padać z gór, cały czas będzie spływać woda. Teraz jadę w stronę miejscowości, co się nazywa Natong. Tutaj dopływają port, promy Citran i dopływa też Seahorn, czyli taki prom duży ze spaniem, który może was zawieźć na Pattaję albo na, do Bangkoku. Tak też można dopłynąć wodą do Bangkoku i do Pattayi. Uuu.
Hmm, dużo ludzi takich służb widzę też w kamizelkach pomarańczowych, które kierują ruchem i pomagają ewentualnie, czy odradzają wjeżdżanie w te kałuże i wygarniają, jeżeli się zapychają jakieś kanalizacje, to wygarniają właśnie z kratek brud, żeby ta woda mogła spływać. No ale ona po prostu nie, nie daje, nie daje rady. Kanalizacja nie daje rady odprowadzać takiej dużej ilości wody. Kanalizacja deszczowa oczywiście. Do morza spływa deszcz i czyści ulice. Shit! Kolejna kałuża. Może być tak, że nie jestem w stanie się jednak stąd wydostać. Muszę wracać po większe auto. Bądź tak jak wam mówiłem, brać taksę. Eee. Przez to przejadę, okej. Zobaczymy co dalej. Lipa z tymi falami, które tworzą auta, no ale nie ma wyjścia. Czy jest wyjście, wrócić po samochód inny. No i wiecie, dlaczego tablice gubią samochody też, nie? W tej wodzie. Mam nadzieję, że ja jej nie zgubię. Pamiętajcie, bardzo powoli trzeba jechać, nie szybko. Bardzo, bardzo powoli. <laughs> Nie wiem, czy to będzie słychać, jak woda chlupocze yy, pod spodem, pod autem. Teraz będzie słychać, jak ten samochód przejdzie.
Dziś jest naprawdę konkretny materiał e, dla was i konkretne kałuże. Normalnie bym tam nie wyjeżdżał, już bym zawrócił, ale no, ważne dla mnie spotkanie. E, dzisiaj próbuję zhakować e, tajski system, że tak powiem, wszystko na legalu, ale jak mi to wyjdzie, to po prostu mistrzostwo świata, co, co ja zrobiłem, nie? Zobaczymy. Wyjdzie mi rzecz, której się nie da zrobić, ale, ale na razie spoko, nic nie mówię. E, jadę na to spotkanie, zobaczymy, czy się da. No i jesteśmy za kałużą. To jest też doskonały czas dla tych, którzy kupują nieruchomości, czy chcą zakupić nieruchomość w Tajlandii, czy już kupili, żeby sprawdzić swoje nieruchomości, czy inwestycje, jak wyglądają w taką pogodę, bo e, no, teraz jest po prostu taki hardkorowy test, czy was zalewa, czy nie zalewa. Naprawdę doskonały czas. No i dupa, jestem uziemiony. Myślałem, że się uda, ale wygląda na to, że chyba to koniec mojej podróży. Utopione pick-upy. Nie wiem, czy widać, spróbuję przybliżyć, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Zawracają samochody, zawracają pick-upy, tam jest, są auta. Wyłączę wycieraczki, żebyście lepiej widzieli. Jak wygląda podwórko? Jo! Ale bym się utopił. dziewięć czy dziesięć lat temu, my tu dotarliśmy osiem lat temu, było takie taka duża woda, yy, właśnie, podobnie jak teraz, na wyspie. Yy, I nawet jak już przestało padać, na Chawengu było bardzo dużo wody, do tego stopnia, że się nie dało jeździć i Tajowie wrzucili łódki na tę ulicę i pływali po prostu łódkami po... łódkami.
Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jakbym był jakimś reporterem telewizyjnym, nieważne z jakiej telewizji, to znalazłbym bez problemu to takie miejsca, żeby wam pokazać powódź na Samui, jak to jest, że wszystko jest zalane i tak dalej. Wiecie, że się wyciąga do, do telewizji najgorsze rzeczy. Mm, bo znalazłbym je tutaj bez problemu, zalane chaty i e, nie wiem, utopione samochody. To jest pestka teraz to zrobić. A więc no nie jestem reporterem, pokazuję wam, jak jest naprawdę. Ło, przede mną duża kałuża. Grubaśno jest, naprawdę grubaśno. Mam nadzieję, że to jest ta, ta duża kałuża pierwsza, przez którą jechałem. Wracam na chatę. Czas dziś na prace biurowe. Koniec wycieczki na dzisiaj. <laughs> jeden zero dla kałuż. <laughs> Nie dam rady tego przejechać. Nawet większym autem nie będę próbował. Szkoda mi utopić samochód. Wracam do siebie, dzwonię do kolesia, że muszę przełożyć spotkanie. No i tyle. Chyba. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.